Moi drodzy, mamy już telefoniczne połączenie z dyrektorem 40. Rajdu Świdnickiego Krause, panem Romanem Grygiańcem. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Wczoraj odbyła się konferencja prasowa dotycząca właśnie tego rajdu i cóż, kibice mogli zauważyć wiele zmian. Przede wszystkim odcinek specjalny po Świdnicy. Proszę nam powiedzieć, dlaczego do tej zmiany doszło, bardzo pozytywnej zresztą zmiany, dwukrotnie przejeżdżana próba, która rozpocznie zmagania w drugiej rundzie rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
No, wracamy do fajnej tradycji, która ileś tam lat temu, chyba 12 czy 13, była tutaj kontynuowana przy całkowicie innych uwarunkowaniach, innych wymaganiach. Myślę, że przez te kolejne lata, przez które żeśmy nie prowadzili tego prologu, były sygnały wielokrotnie i dopytywania się, dlaczego tego prologu nie robimy, bo to było fajne zmagania sportowe, przecież nie wszyscy wyjeżdżają gdzieś w góry i oglądać rajdy, są też ludzie, którzy na miejscu też się tym pasjonują, szczególnie ludzie starsi. Nie ukrywamy tego, że gdzieś generalnie to wszystko się obraca, wiadomo, około pieniądza. Wymagania są bardzo duże. Pokrycie finansowe, żeby to odpowiednio zabezpieczyć, wymagało określonych środków, których żeśmy po prostu nie dysponowali. Czas był też troszeczkę takiego kryzysu. No i gdzieś generalnie no, musieliśmy z tego zrezygnować. Dzisiaj akurat tak się stało, przeprowadziliśmy stosowne rozmowy z władzami lokalnymi, między innymi prezydentem miasta Świdnicy i tak dalej. No i w tych kwestiach akurat nas tu wsparto finansowo i stąd nasza decyzja taka, żeby 40. rajd świdnicki Krause jubileuszowy no, poprowadzić także przez miasto Świdnicę.
A proszę nam powiedzieć, jak duże są to koszty, żeby taki odcinek w porównaniu z normalną próbą, która odbywa się gdzieś w górach, która powiedzmy jest świetnie znana, jeżeli chodzi o sposób jej zabezpieczenia, o tak to nazwę. Jak dużo większe koszty są przeprowadzania właśnie takiej próby po mieście?
Myśmy to mniej więcej wyszacowali na kwotę dodatkowo około 50 tysięcy. Nie wiem, czy to nam starczy, ale myślę, że to jest taki rząd pieniędzy, po pierwsze realny był do uzyskania, ewentualnie od sponsorów czy od władz samorządowych. Dwa, no są jakieś koszty, które nie bardzo można minimalizować po prostu, ponieważ tutaj się nie da zaoszczędzić na pewnych rzeczach. Te walory bezpieczeństwa muszą być spełnione. No myśmy to tak określili na około 50 tysięcy dodatkowych, które musimy przewidzieć, które muszą być w preliminarzu kosztów całego zamierzenia ujęte.
Dodatkowo zmieniła się trasa i trasa, możemy powiedzieć, zmieniła się dosyć mocno w stosunku do chociażby roku poprzedniego, prawda? Proszę coś powiedzieć o tych zmianach. Przede wszystkim nie trzy pętle, a dwie pętle. Czy to taki nowy trend uważa pan, jeżeli chodzi o budowanie trasy rajdu, o budowanie rajdu w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski?
Ja nie ukrywam, też się dokładnie wsłuchujemy, to co mówią kibice, jakie są tendencje, jakie są trendy. Przecież robimy to przede wszystkim też dla ludzi, dla kibiców, którzy to oglądają, no ale także dla zawodników, żeby te wymogi techniczne, ten wymiar sportowy, nie prostej po prostu zwykłej jazdy, prawda, bo to nie żaden problem, jedna sztuka, gdzie zawodnik się powinien wykazać. Gdzieś to cały czas dobieram w określony sposób. Nie ukrywam też, że miałem takie sygnały z lat ubiegłych, że powiedzmy takie słowa krytyczne gdzieś tam do mnie dotarły, że ile razy można jechać kostkę walicką.
Mhm.
No, takie hasło, chociaż ja uważam, że to jest miejsce tak kultowe, które powinno się prowadzić, ale takie sygnały mieliśmy i to od zawodników, gdzie mówią, ile można to samo za każdym razem jeździć. Więc te uwagi gdzieś tam do nas...
Mhm. No i kostka zniknęła zupełnie w tym roku, prawda?
I w tym roku kostka zniknęła. Oczywiście będzie tam przejazdówka z dołu do góry akurat, ale mamy szereg innych elementów bardzo ładnych, pięknych, na których też można się wykazać. Ja zobaczę, jakie będą reakcje nawet w tym roku. Czy to jednak faktycznie były to decyzje przemyślane faktycznie, czy ewentualnie myśmy zrobili jakiś błąd, że jednak tej kostki nie puścili. Ja myślę, że pojechaliśmy troszeczkę bardziej na południe. Ja już to na konferencji także sygnalizowałem, w stronę Srebrnej Góry. I to dało nam tą możliwość, że ta pojemność trasy się nam troszeczkę zwiększyła i bardziej swobodnie możemy po każdej pętli otwierać drogę. Proszę zwrócić uwagę, w latach poprzednich te tendencje ludzi, bo przecież nie wszyscy ludzie kochają rajdy i nie każdy musi to chcieć oglądać. Te zamknięcia poszczególnych pętli powodowały to, że otwierano przejazd tylko na bardzo krótką chwilę albo nieraz w ogóle się nie otwierało. W tym roku jednak musiałem założyć taki układ i pojemności trasy, żeby jednak to otwarcie dróg po każdym przejechaniu, po każdej pętli było przynajmniej jak około godziny czasu. I to nam daje ten komfort zaspokojenia potrzeb niektórych ludzi i tych różnych odgłosów krytycznych, które do mnie docierały. Ten układ dwóch pętli daje nam właśnie taką możliwość, że i mamy całą pętlę dobrze przejeżdżaną w wymiarze sportowym i też otwieramy po każdej pętli drogę przynajmniej na godzinę, gdzie ludzie, którzy nie są ze sportem rajdowym związani, mogą spokojnie jeździć samochodami i korzystać z tych dróg.
A proszę nam powiedzieć... Mhm. Nie wszyscy rajdy muszą kochać, choć trudne jest to do zrozumienia, prawda, w takim regionie. Przed chwilką naszym gościem był Michał Bębenek, który mówił, że jak przyjeżdża się do Świdnicy, to w zasadzie chyba wszyscy wiedzą, czym są rajdy samochodowe, wszyscy wiedzą, kiedy jest rajd. No ale ten sam kierowca nieco dziwił się, że zabrakło kostki. Myśli, że kostka jest takim elementem, no, z którym rajd jest bardzo silnie związany. No ale zobaczymy, jak te decyzje będą odebrane, już po samym rajdzie.
Panie Romanie, zazwyczaj rozmawiamy o rzeczach związanych ze sportem, o rzeczach związanych z rajdem i o tych rzeczach pozytywnych czy też negatywnych. Rzadko kiedy do nas, do kibiców docierają informacje dotyczące problemów, tak jak pan wspomniał, chociażby od ludzi, którzy mieszkają na trasie rajdu i którzy chcą dojechać do domu akurat w momencie, kiedy rajd trwa. Czy dużo jest takich sygnałów po zakończeniu samej imprezy, czy też w trakcie trwania poszczególnych rajdów, czy to świdnickich, czy Elmotów w latach poprzednich? Proszę nam powiedzieć, jaka jest skala tego, że takich powiedzmy no, głosów ludzi, no niekoniecznie z tym sportem do końca związanych.
Powiem, że jest tego typu sygnałów niemało. Ja nie chcę tutaj precyzować pewnych rzeczy, ale ja gdzieś po krosie rajdowym na przykład dostaję pewne pisma, listy, czy to na adres prywatny, czy na adres klubowy, które sygnalizują pewne kwestie, że ktoś sobie nie życzy na przykład. Nie będę mówił o rejonach, bo to są rejony tutaj gdzieś i terenów w pobliżu Walimia, powiedzmy w pobliżu gdzieś tutaj na terenie powiatu świdnickiego, gdzie ktoś sobie tego nie życzy.
Mhm.
No, takie są fakty, takie są prawdy. Często żeśmy robili takie spotkania na przykład na terenie gminy Walim z władzami lokalnymi i proszę mi wierzyć, że czasami odgłosy są takie, że czasami ręce opadają i po co te rajdy w ogóle robić, po co się w takie kłopoty pchać.
Mhm.
To jest ten problem i proszę zwrócić uwagę jeszcze jedną rzecz, kiedy my całość dokumentacji składamy do marszałka województwa, który nam stosowne zezwolenia po opinii Komendy Wojewódzkiej wydaje, tam też wpływają pewnego rodzaju pisma. Ja nikogo o tym nie informuję, bo to są nasze problemy, musimy te pożary gasić, ale takie są fakty. Marszałek także nie chce mieć kłopotów w tym <laughs> zakresie i po prostu wydając zezwolenie prosi o ewentualnie wygaszenie takich punktów spornych, zaognionych, które nie sprzyjają po prostu temu, żeby spokojnie można przejść do realizacji i do rywalizacji sportowej.
W tym roku 40-lecie samego rajdu, który jest zaliczany do rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. A czy pan pamięta swój pierwszy rajd wtedy Elmot?
Pamiętam, nie wiem, czy to było 13 czy 14 lat temu. Znaczy gdzieś generalnie ze sportem rajdowym jestem bardzo długo związany, bo do klubu przyszedłem w 85 czy 6 roku. Pełniłem tam różne funkcje przy rajdzie polskim i byłem szefem zabezpieczenia, odpowiadałem za tego typu rzeczy. Także moja kariera gdzieś zawodowa i sędziowska, i rajdowa, bo też przecież jeździłem, miałem licencję R2, też tam jakieś tam pierwsze swoje kroki stawiałem w tym sporcie.
Mhm. Jakim samochodem? Jakim samochodem?
To były czasy polonezów.
Aha.
<laughs> Z moim przyjacielem Andrzejem Słodkowskim, żeśmy to próbowali robić. Ale takie to były czasy, ale powiem nieskromnie, że to daje obraz pełni całości w zasadzie tego, żeby dobrze rajd zorganizować, dobrze rajd zrobić. No, trzeba to znać też od drugiej strony, od podszewki, jak to mówią, z terenu. I w ten czas no, tworzą się w głowie różnego rodzaju pomysły, zamierzenia, które dają możliwość skonstruowania określonej trasy, która musi spełnić mnóstwo wymogów. Powiedzmy od pojemności poprzez swoją specyfikę, odpowiedni układ organizacyjny, komasacji, przegrupowanie, etc., etc. To są pewne szczegóły, o których można by to mówić całymi godzinami. Ale to daje to, że gdzieś tam tworzy się później ten rajd, że on w miarę możliwości płynie płynnie i wszyscy dojeżdżamy do mety.
I doświadczenie bardzo, bardzo w tym pomaga. I już ostatnie pytanie, panie Romanie, czy brak odcinka testowego, to jest pytanie od naszego słuchacza, czy brak odcinka testowego jest ostateczną decyzją? Jeżeli tak, to dlaczego w tym roku nie mamy właśnie odcinka testowego, który wydaje mi się no, szczególnie został upodobany przez wielu, wielu kibiców, którzy tłumnie przyjeżdżali w piątek przed rozpoczęciem rajdu właśnie, żeby zobaczyć no, tą rozgrzewkę, właściwą rozgrzewkę przed rajdem.
Po pierwsze tak, kwestia odcinka testowego, jak Państwo zwrócicie uwagę, w przepisach regulaminowych nie jest obowiązkowa. To jest pierwszy rok w różnych elementów wdrożonych w regulaminach nas obowiązujących, oprócz szeregu innych rzeczy, które zostały wprowadzone. W tym roku jest tak, że odcinek testowy nie jest wymagany. Drugi temat, zdajemy sobie sprawę także z tego, że zawodnicy, którzy szykują się do rajdu, testują, mają swoje testy, robią je niejednokrotnie. Zobaczymy, próbujemy też to dokonać. Trzeci element jest taki, że proszę zwrócić uwagę, że w piątek, kiedy ten test miałby być planowany, robimy też prolog, robimy start odpowiedni w rynku. Jest też temat badania kontrolnego i gdzieś to wszystko musieliśmy w odpowiedni sposób poukładać, żeby się z tym prologiem w określony sposób tutaj wpisać. Mamy większy luz dotyczący czasu do startu honorowego i do prologu.
Mhm.
I gdzieś ta kompozycja, ten cały układ został tak stworzony. Myślę, że mi się wydaje, że to nie zawsze było tak, że wszyscy zawodnicy brali udział w odcinku testowym. To jest po pierwsze. Po drugie, myślę, że to nie jest wymóg konieczny, który musi być realizowany. Zgodnie z przepisami odcinek testowy w tym roku nie jest wymagany.
Więc powinno to wszystko wyglądać bardzo dobrze. Przed chwilką w naszym programie gościł Michał Bębenek, a za chwilkę naszym gościem będzie Kajetan Kajetanowicz. On wygrywał w Świdnicy dwukrotnie. Czy ma pan jakąś sugestię do Kajetana Kajetanowicza, czy też jakieś pytanie do niego i być może chciałby je pan zadać na antenie naszej rozgłośni?
Ja powiem otwarcie, często słucham zawodników, bo ich cenne uwagi są dla mnie jakimś takim wskaźnikiem przy kolejnych latach. Co roku zresztą mówię, że robię to po raz ostatni, ale już tak przez 12-13 lat to trwa i generalnie te uwagi od tych zawodników są dla mnie cenną wskazówką, bo to są profesjonaliści, oni dokładnie wiedzą, tam nie ma jakiejś napuszonej dumy i udawania. Tutaj szczera wypowiedź ich daje mi ten pogląd na to, że tak trzeba robić, albo to trzeba poprawić, albo to trzeba zmienić. I to jest dla mnie cenna uwaga.
To myślę, że za chwilkę Kajetana Kajetanowicza zapytamy, jak podoba mu się trasa tegorocznego prologu, tego prologu rozgrywanego po trasach miasta Świdnicy, ponieważ ją możemy zobaczyć na stronie internetowej rajdu, rajdkrause.pl i na pewno tą informację także panu przekażemy. Ja serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do dzisiejszej audycji. I cóż, możemy zaprosić za rajd, który za nieco ponad miesiąc, ale ten czas bardzo szybko leci, prawda?
Leci bardzo szybko. Zapraszam wszystkich kibiców oczywiście do oglądania, przede wszystkim bezpiecznego oglądania rajdów.
Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.
Również do usłyszenia.